W pudełku znajdują się kartki z takimi liczbami. Gracz losuje z pudełka dwa razy po jednej kartce. Policzmy, jaka jest moc zdarzeń elementarnych. Mamy cztery kartki, więc w pierwszym losowaniu mamy cztery możliwości wylosowania jednej kartki. W drugim losowaniu też mamy cztery możliwości wylosowania jednej kartki, ponieważ pamiętamy o tym, że kartki zwracamy. Łącznie otrzymamy szesnaście różnych takich ustawień. I teraz jak wylosujemy dwie kartki, to wyniki dodajemy do siebie i otrzymana liczba jest naszą wygraną. I teraz musimy sprawdzić, jakie sumy możemy tutaj otrzymać. Proponuję, żebyśmy stworzyli taki diagram, a może nawet tabelkę. No i zobacz. Będziemy tutaj w kolumnach i wierszach dodawali liczby, które widzimy. Minus jeden dodać minus jeden to minus dwa. Minus jeden dodać zero to minus jeden, minus jeden dodać jeden to zero i tak dalej. zero dodać minus jeden to jest minus jeden, zero, jeden, dwa, zero, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery. Następnie tworzymy następującą tabelkę. Tabelka będzie się składała z dwóch wierszy. W górnym wierszu zapiszemy wszystkie możliwe wygrane. To jest tak, minus dwa, minus jeden, zero, jeden, dwa, trzy oraz cztery. Zauważmy, że minus dwójka występuje wśród wyników tylko jeden raz. Jest to jeden wynik na szesnaście możliwych wyników, więc prawdopodobieństwo otrzymania takiego wyniku, takiej wygranej, równa się jedna szesnasta. Minus jedynka występuje dwa razy na szesnaście wyników. zero występuje trzy razy na szesnaście wyników. Jedynka cztery razy na szesnaście wyników, dwójka trzy razy na szesnaście wyników, trójka dwa razy na szesnaście wyników i czwórka jeden raz na szesnaście wyników. Chcemy policzyć wartość oczekiwaną wygranej w tej grze. Wartość oczekiwaną oznaczamy w ten sposób, jako E X. No i to obliczenie polega na tym, aby wymnożyć liczby, które widzimy tutaj w kolumnach. Kolejno będzie to minus dwa razy jedna szesnasta, Dodać minus jeden razy dwie szesnaste, dodać zero razy trzy szesnaste, jeden razy cztery szesnaste, dwa razy trzy szesnaste, trzy razy dwie szesnaste i cztery razy jedna szesnasta. Otrzymamy kolejno minus dwie szesnaste, minus dwie szesnaste, zero, cztery szesnaste, sześć szesnastych, sześć, tak, sześć szesnastych i cztery szesnaste. Te dwie liczby możemy zredukować z tą liczbą. Zostaje dziesięć, szesnaście szesnastych. A szesnaście szesnastych to jest jeden. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Cześć!